Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku. A dzisiaj gra trochę logiczna, trochę zręcznościowa. Och tak, inwazja brzydoty. Tak się nazywa. <laughs> Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Będziemy może nie tyle walczyć, co posługiwać się potworkami, żeby móc kolejne plansze przechodzić. No to graj! O, no i nasza pierwsza plansza. Och, mamy tutaj różne super poziomy do przejścia. Na strzałce możemy sobie pooglądać, co jeszcze gra nam ma do zaoferowania. No na razie jeszcze daleka droga do tych kolejnych nowości. <laughs> Haha, jest tego sporo, jak widzicie. Także już mi się podoba. O! I osiągnięcia! Możemy sobie troszkę poczytać, na przykład wskazówka, zdobądź komplet 3 gwiazdek, aby odblokować to osiągnięcie. No i tego też jest dość troszeczkę. <laughs> Jak ktoś lubi takie achievementy zbierać, to proszę bardzo. No to może rozpoczynamy. O, a oto i nasz pierwszy potworek. Czyż nie wygląda sympatycznie? Przesympatycznie! I musimy zbierać gwiazdki. No to gramy! Kliknij i przytrzymaj. O, jest! Rośnie nasz potwór! Kliknij i przytrzymaj. Wypełnia się pasek na górze takim czymś różowym. No i zdobyliśmy 3 gwiazdki. Pierwszy poziom jest banalny, bo to jest taki troszeczkę treningowy. Och, no to rozpoczynamy drugi. Dalej. Och, wypełni ekran 55%, ilość potworów 10. Jest. A co to jest? To jest chyba głowa człowieka, która ma nam przeszkodzić w budowaniu naszych potworków. Cudnie! No i zaliczyliśmy kolejny poziom, 3 gwiazdki. Jestem super zadowolona. Pierwsze osiągnięcie! Jest! Wszystkie 3 gwiazdki! Wymieniaj gwiazdki na nowe potwory. Czy możemy już sobie kupić nowego potwora? Zaraz zobaczymy. O nie, jeszcze niestety nie. Potrzebujemy aż 7, czyli jednej nam brakuje. Możemy sobie troszkę o nich poczytać. Nienawidzi ludzkości jak żaden inny. Pierwszy człowiek, jakiego spotkał, pozbawił życia całą jego rodzinę. Nadchodzi czas zemsty. No właśnie, no właśnie. Oto historia naszego kolejnego potworka, którego możemy sobie zakupić za gwiazdki. No to dalej, zbierz gwiazdki, zanim to zrobi za ciebie Pac-Man. O kurcze. O nie, teraz są aż 3 potwory. Patrzcie, pożerają. To znaczy trójka ludzi, to nie są potwory. Tym razem ludzie pożerają nasze potworki. O nie, o nie, no i Pac-Man niestety zjadł 2 nasze gwiazdki, zdobyliśmy tylko jedną. Ale nie szkodzi, nie szkodzi. Poczekamy, poczekamy. Och, nie chcemy bliskiego spotkania z ludźmi. Nasze potworki się boją. Niestety zaliczyliśmy tylko 3, tylko jedną gwiazdkę. Niestety, niestety. No to gramy. Może spróbujemy jeszcze raz. O, możemy kupić kolejnego potworka! Jest! Za 7 gwiazdek. No to pewnie, że kupujemy.
Och, jeszcze raz sobie może przejdziemy tą planszę. O! Ale wielki potworas! Udało się? Udało się, tak! 3 gwiazdki zaliczone. No to cudownie, cudownie. Gramy dalej. O, zrestartowały nam się z gwiazdkami dwa pierwsze levelki. Oczywiście, że przejdziemy je sobie. Ach, żeby pozbierać więcej. Spróbuję jeszcze raz. No, dalej, dalej. Próbujemy. Żeby pozbierać na nowo te gwiazdki, które wydaliśmy już na zakup potwora. Cudnie. Idziemy dalej. Dwójka. I tak można robić w nieskończoność. O, właśnie tak. O nie, zjadł naszego potworka, ale nie szkodzi. Na szczęście, o! Wstrętny człowieku, przesuń się! <laughs> 3 gwiazdki, cudownie. No i idziemy do czwartego levelka. Wypełnij ekran 50%, ilość potworów 8. Patrzcie, tutaj niestety nie możemy tworzyć potworków na tych, ach, paskach żółtych. Uciekajcie od nas, boimy się ludzi, boimy się ludzi. Masz takie zęby, potworku, i boisz się człowieka? Możesz go po prostu pożreć i będzie z głowy. O, zabrakło potworów, no właśnie, odpuszczam. Jeszcze raz, jeszcze raz spróbujemy. Uwaga. 1. <laughs> Haha, jak uniósł śmiesznie naszego potwora. Niestety, niestety, gwiazdka pożarta. O nie, uciekaj, uciekaj, no, robi się coraz trudniej, coraz trudniej. No dalej. Och, ćwiczymy koncentrację uwagi. A, jeszcze raz. Czwarty level i już jest tak nie za ciekawie. To znaczy ciekawie jest bardzo, tylko trudno. Nie, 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 nie. Nie odpuszczamy dalej. O, udało się, no nareszcie. 2 gwiazdki zaliczone. Idziemy do piątego levela. Niestety, niestety nowego potworka nie możemy kupić, bo brakuje nam jednej gwiazdki. Och, nienawidzi ludzkości. A to już czytaliśmy, to już znamy tego potworka. Okej, okej. No to nie czytamy, idziemy dalej. Mamy go już w naszym arsenale stworków. O nie, o nie. Jest jeden, drugi, trzeci. Zdążyliśmy zebrać tą trzecią gwiazdkę cudownie. Ten jest dość łatwy. No i mamy 3 gwiazdki. Ach, jest! I taka tarcza. Och, osiągnięcie! Ciekawe. Fantastycznie, skończyłeś poziom bez straty choćby jednego potwora. Cieszymy się niezmiernie. Super osiągnięcie. No i szósty możemy sobie kupić. O, jakie ma fajne oczka, jak guziki, taki trochę mapetowy. <laughs> Haha, potworek. No to gramy. Szósty level, 9 potworów, 53%, wypełnij ekran. O nie, one tak trochę się przywieszają. Te kuleczki z głowami człowieka.
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. O nie! O nie, ale już zaraz. Och, taki malutki, jak zbyt blisko krawędzi jestem, no to niestety taki mały potworek mi się robi. Muszę wystarczającą długość czasu przytrzymać jednak ten przycisk myszy. No i siódmy levelek. Dalej tego peta mamy. <laughs> Wypełnij ekran 53%. No to rozpoczynamy. <laughs> Ohoho, jaki wielki! O nie, o nie, to znowu te paski! Och, udało się. Trzecia gwiazdka, cudownie. Jeszcze mamy 3 potwory. Nie możemy marnować za bardzo tych potworków. Tylko dwa, tylko dwa. Uciekajcie w tamtą stronę. O, udało się. A nie, nie udało się, zabrakło potworów. No to jeszcze raz. No to jeszcze raz. Tak wiemy, tak wiemy. O, jest wielki. A! Uwaga. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. 5 potworów. No przesuńcie się trochę. Ten zielony człowiek w takiej dziwnej masce gazowej czy coś przysparza nam najwięcej problemów, bo dość szybko biega, kula się, czy też toczy. A! O, jeszcze jeden. Czy mi się uda? Nie! No to jeszcze raz, jeszcze raz, do skutku, do skutku, widzicie? Strasznie ta gra wjeżdża na ambicje, jest niesamowicie wciągająca, moi drodzy, bardzo serdecznie wam ją polecam. Oczywiście link znajdziecie jak zwykle w opisie. Oho, jaki wielki potworas! O, potwory i spółka! No, czekamy, czekamy, aż sobie tam pójdziecie. Idźcie sobie, ludziki. O, o, udało się, udało się. No nareszcie 3 gwiazdki, cudownie. No i tarcza, że zaliczone. 8. level. Możemy sobie kupić potwora? Niestety nie. On chyba będzie fajny, ma jakąś dodatkową umiejętność. 47% i 12 potworów. Zaraz... O nie, o nie, o nie! O, patrzcie, jak się zwija! No nie, już Pac-Man zjadł nam gwiazdkę jedną i drugą, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Ważne, żebyśmy dalej przeszli. Zostało 6 potworów i jeszcze połowa paska, żeby na różowo wypełnić. Czekamy, czekamy, aż się... O nie! O nie! Ach, czy mi się uda? Chyba nie, chyba nie. Oby, oby się udało. Jakby co, to zawsze zrestartujemy. O, super. Jeszcze, jeszcze jeden. O, udało się. <laughs> Tylko jedna gwiazdka, no niestety. Co my to mamy? Wspaniale ukończyłeś 8. poziom i zakończyłeś pierwszą fazę inwazji. Jest! No cudownie. Przechodzimy dalej, kolejny świat. Dziewiąty, dziewiąty lewelek. Możemy sobie kupić. O nie, 18 gwiazdek. Wiecie co? Zawsze można się cofnąć i zobaczyć, czy w tych poprzednich światach... O właśnie, mamy poziomy, które możemy powtórzyć. Ech, o, w ten sposób. I zdobędziemy więcej gwiazdek. Zaraz zobaczycie. O, to nie było trudne, zaliczyliśmy. Dalej, trójka. I szybko, szybko, szybko. Tu jest trochę trudniej.
O, udało się, 3 gwiazdki. Nie musimy tego kończyć. Po prostu odpuszczamy. Ważne, że zdobyliśmy 3 gwiazdki. No i co tam mamy? Jeszcze czwarty. Fajne! Podoba mi się, że możemy uzupełnić z powrotem te gwiazdki. Bardzo sympatyczne rozwiązanie dla nas. O, o nie, o nie, o nie, Pac-Man. O nie, udało się, udało się, nie... No, to już nieważne, to już nieważne, możemy odpuścić. Ważne, że są 3 gwiazdki. I piąty, piąty, jeszcze raz, jeszcze raz. O, ale wielki! Ha, jak dmuchanie balonów trochę. <laughs> Takie mam skojarzenia. Udało się, 3 gwiazdki. No w sumie już nie musimy kończyć, ale dokończę. Okej. Cudnie. No i ósmy, nie powtarzamy już ósmego, bo tam będzie chyba trochę trudniej. Przechodzimy dalej, czyli 9. poziomek. Czy uda nam się... Możemy już kupić naszego stworka nowego. Jaki fajny! Zegaron obdarzony wielką mocą spowalniania czasu. Przeciwnicy mogą przemieszczać się z prędkością dźwięku. Chciałam powiedzieć światła, ale nie dźwięku, ale jemu nie są w stanie się oprzeć. Czas wolniej płynie. No to gramy. Zaraz zobaczymy jego umiejętności. O nie! Lecą z góry, ratunku! A, o, oto i on. Kliknij i przytrzymaj przez 2 sekundy. Raz, dwa. I przechodzimy dalej. Teraz kliknij w detonator, aby aktywować wybuch. No to kliknęłam. I wybuchamy. Raz i dwa! O, tylko niestety pasek nam się zrestartował, ale rzeczywiście one trochę wolniej sobie latają. <laughs> Te głowy ludzi. O, odpuszczam, odpuszczam. No to już wiemy, do czego służy nasz kolega. No to jeszcze raz. O, o nie! Uda się? O nie! Udało się. Zabrakło potworów. No to jeszcze raz. Ostatni raz. Spróbuję. Raz i dwa. O! I mamy chyba 3 gwiazdki zdobyte. Cudnie! Udało się! Och, 3 gwiazdki. No i mamy tarczę, czy też herb. Ho, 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 ho. No i mamy 10. levelek. Moi kochani, gierka naprawdę super! Jeśli spodobał Wam się filmik bądź też gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem chciałabym Was zaprosić do kolejnych materiałków na moim kanałku i oczywiście do drugiego odcinka z tej gry. A tymczasem żegna się z Wami BlueJane. Cześć!